Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć. Pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Wiosna, Pora gorąca, seria piąta. Zaczniemy sobie od czegoś prostego, czyli wyzwanie fotograficzne. Ok, czyli musimy tym razem sfotografować samochód Mitsubishi Starion E S I R z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego przy fotoradarze na przejeździe w Pantano. Okej, Mitsubishi Starion z osiemdziesiątego ósmego.
Welcome back, Loco.
To jest ten samochód. To jest ten fotoradar. Okej, tutaj będzie odpowiednio. No i okej, pierwsze bardzo proste wyzwanie mamy już zaliczone. Teraz zaliczymy sobie może zadanie dzienne. Yy, czyli musimy zdobyć sześć gwiazdek przy fotoradarach dowolnym nowoczesnym muscle carem.
Zaraz znajdźmy sobie tutaj współczesne muscle cary. Ok. I może weźmiemy tutaj Camaro. Jeszcze tylko spójrzmy. Fotoradary. No to tutaj mamy jeden. dwieście sześćdziesiąt pięć, tak? Trzeba.
You have arrived at your destination.
Ok. Trzy gwiazdki zaliczone. I teraz wybierzmy sobie tutaj na przykład.
You have arrived at your destination.
I jeszcze brakuje mi zapewne jednej gwiazdki. To na przykład tutaj.
You have arrived at your destination.
Ok, mamy zaliczone zadanie dzienne. I mamy siedem punktów. Ok.
To teraz sobie zaliczymy może tutaj te laboratorium zawodów. No, może wezmę Honda Civic. Tor jest bardzo wąski, więc trzeba uważać na zakrętach. I jest jeden zakręt, na którym szczególnie trzeba uważać. O ten właśnie zakręt. Okej, jest blisko. Okej, mam go. Tylko trzeba zaraz uważać na ten jeden. O właśnie, ten zakręt. Okej.
No dobra, jeszcze jedno kółeczko. Okej, jest dobrze, już się uda. Fajny nawet ktoś tor stworzył, muszę przyznać. Trochę jak z wyścigów w W R C. Okej. To teraz sobie przejdziemy do zadania cotygodniowego. Czyli musimy poprowadzić auto Mosler M T dziewięćset S. Tak, te autko. Okej. dziesięć gwiazdek z fotoradarów musimy zdobyć teraz tą furą. Okej. Zróbmy sobie maksymalny tuning.
Niech będzie ten. Ok, fotoradary mamy zaznaczone tutaj, tak? No to dobra, to na przykład tutaj dwieście osiemdziesiąt trzeba, ale jest ostry zakręt. Spróbujmy.
You have arrived at your destination.
Spokojnie. Dobra. Trzy gwiazdki udało się zdobyć. Teraz dalej, co tutaj mamy? trzysta dwadzieścia jeden.
You have arrived at your destination.
Bez problemu. Czyli sześć już mamy. czterysta trzydzieści cztery trzeba, ok. A zresztą tam widać, można sobie sprawdzić ile sześć już mamy dokładnie na playliście.
You have arrived at your destination.
Dobra, tu chyba dwie tylko wpadły. Tak jest, czyli jeszcze dwie. I tym już wyzwaniem zakończymy tutaj fotoradarem.
In two hundred meters, turn sharp left. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left. In four hundred meters, turn sharp left.
Ok. Kolejny rozdział. Zdobądź w sumie trzysta mil na godzinę w strefach prędkości. W strefach prędkości, czyli w strefach pomiarowych, tak? Ok.
Tutaj mamy jedną strefę pomiarową.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp left.
Z tamtej strony tylko jest?
Turn around when it is safe to do so. You have arrived at your destination.
Dlaczego nie można tej strefy pomiarowej?
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn sharp left. You have arrived at your destination.
Dziwne. Okej, nie, to nie, to weźmiemy sobie inną.
Turn around when it
dwieście dziesięć. Aby nie na piachu tylko. No i tutaj może być. dwieście czterdzieści jeden.
Turn around when it is safe to do so.
Ostra ta fura jest naprawdę. Co za przyspieszenie. Jeszcze brakuje. To weźmy tutaj jeszcze.
Turn around when it is safe to do so.
Ok. I ostatnie zadanie strefy pomiarowej. Zaprezentuj prędkość samochodu poprzez ukończenie fotoradaru i strefy pomiarowej. Ok. Mm. Fotoradar, a tu strefa pomiarowa. No i tak zróbmy sobie.
Turn around when it is safe to do so.
Najpierw strefę pomiarową sobie zaliczymy.
Recalculating. In two hundred meters, turn right.
Strefa pomiarowa zaliczona.
Turn right.
Teraz lecimy fotoradar zaliczyć.
You have arrived at your destination.
Ok, zaliczone. Czyli mamy piętnaście punktów, jeszcze pięć nam brakuje. Czyli teraz tak. Mm, zrobimy sobie może szybko arcade. Jeżeli mamy drift na przykład. Co mamy? Zobaczmy. W powietrzu. I tylko w powietrzu mamy? Nie, mamy drift też.
The next Horizon Arcade event will begin any minute now. Enjoy!
A może i nawet możemy spróbować Moslerem. Dobra, i od razu sobie zobaczmy, co następne sobie zaliczymy. Tutaj może znak ostrzegawczy. Rajdowe potwory. Aha, czyli tym Fordem.
Nawet ile osób. Nieźle.
Get ready for Horizon Arcade!
To będzie bardzo szybka akcja, jeżeli tyle osób startuje.
Begin! Get sideways and don't look back! It's Drift Run!
In two hundred meters, turn sharp right.
Szczerze mówiąc, to fura jest szalona do driftu. Trochę zbyt szalona, ale to nic.
Turn sharp right.
Zaliczymy sobie bezproblemowo. Fajnie. Rzuca mocno, ale to nieważne. Kurczę, ale mocno rzuca, naprawdę. Że jeszcze pierwsza runda trwa.
Round one complete!
Okej, pierwsza runda zakończona.
Get to round two. Bank that skill!
A, blisko to już nie będę się przenosił. Już połowa prawie. Nawet ponad.
Round two complete.
Okej, druga runda zaliczona.
Get to round three. Drift zone target acquired. It's
A, tutaj się zaczyna strefa.
time to get sideways.
Nie jest to najlepsza oczywiście fura do driftowania, ale chciałem spróbować sobie. Oczywiście można na siłę. Tylko trzeba się wczuć. Okej, już kończymy.
Horizon Arcade complete. Congratulations!
No i dobra. Mamy kolejne zadanie zaliczone. Zostały nam dwa punkty, tak. No tutaj, tutaj znak ostrzegawczy. sto trzynaście metrów trzeba. Zmienimy sobie tylko na tego Forda. Okej. Nie z tej strony już widzę, dobra. Znajdźmy sobie lepszy podjazd, czyli z tej jest najlepszy.
You have arrived at your destination.
No i dobra, i udało się. I możemy sobie również odebrać pierwszą nagrodę. I ja również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie jak najbardziej pisać w komentarzach. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.